Matka Najświętsza otrzymała od Archanioła y, wspaniałą obietnicę, że y, syn zrodzony z niej y, będzie dziedzicem króla Dawida, że będzie zasiadał na tronie. Jednak y, pierwsze chwile po narodzeniu Jezusa uświadomiły Maryi, że oto zaczyna się skandal żłóbka. Oto zamiast tronu jest po prostu żłób dla zwierząt. Oto zamiast pałacu jest uboga stajnia albo grota. Matka Najświętsza w tym momencie, kiedy czytamy teksty biblijne, nie narzeka, nie szuka winnych, nie uzależnia swojego działania od rozwiązania jej podstawowych problemów i składanych obietnic. Ona po prostu jest tą, która zaufała Panu Bogu i która jest w stanie właśnie w ten sposób zafunkcjonować, że potrafi przezwyciężać swoje trudności. Matka Najświętsza jest wzorem przezwyciężania trudności. Ona przezwyciężała te trudności, rozważając je w swoim sercu. To znaczy nadając jej, im, tym problemom, tym trudnościom szerszy kontekst, po to, żeby jeszcze lepiej je zrozumieć i po to, żeby w nich zobaczyć także wolę i działanie Pana Boga.